Cześć widzowie, z tej strony Naoto, a to kolejny odcinek z Bloons Tower Defense 6, a dzisiaj kolejne dzienne wyzwanie. Jeśli zastanawiacie się, czemu już jest że przeszedłem, to po prostu nagrałem to już raz. Ale okazało się, że mi się nie nagrał gameplay w ogóle. Patrzyłem w OBS-a, podgląd, jest git. Potem sobie odpalam plik, nie działa. Nagrałem dla was dwa kolejne odcinki z modów, też nie działa. Dlatego jestem mega zdenerwowany i aktualnie po prostu nagram ten odcinek i zmontuję, wrzucę i nie nagrywam nic, bo mi się odechciało kompletnie nagrywać teraz przez to. Jestem mega zdenerwowany, dlatego też po prostu nie będę się bawił i sobie użyję Instamonkey, bo mi się nie chce po prostu teraz. Jestem po prostu zdenerwowany, nie? No bo kurde, podgląd mi pokazywał, że wszystko jest git i nagle nie jest git. Co za gówno. Nie wiem. Jestem po prostu zdenerwowany. No każdy chyba by był, nie? Ponad półtorej godziny materiału. Nie tylko dzienne wyzwania, ale dwa odcinki z modów, widzowie. No to mi się... Jest mi i smutno, i jestem zdenerwowany. Dlatego nagram to, zmontuję i odstawiam YouTube'a na jakieś 2-3 godziny. Po prostu nie chce mi się nic nagrywać teraz przez to. Nawet to nagrywam z wielką niechęcią, ale siedzę już w domu i nie chcę po prostu dla was nic nie nagrać, bo ta aktywność jest mała i staram się ją poprawiać, ale przez błędy OBS-a nie mogę. Dobra, kupujemy sobie Etiena tutaj. Systems check. No, nawet nie potrafię być jakby ani zabawny, ani jakoś zadowolony z tego, że nagrywam. Nie wiem, jeśli ten odcinek wyjdzie do dupy, to ja was przepraszam, widzowie, ale no po prostu jestem strasznie zdenerwowany. Bo to jest pierwszy raz, jak OBS mi się tak wysypał, że jeszcze prawie wodę wylałem, że nic mi się nie nagrało. Kompletnie nic. Mam sam dźwięk, ekran się zepsuł. Dobra, postawimy sobie tak shootera tutaj. Zagram tak jak wtedy, no bo co mam zrobić, nie? Już wiem, jak to przejść po prostu. Tak zacząłem trochę inaczej, bo sobie postawiłem Instamonkey, bo nie mam ochoty po prostu dłużej siedzieć przy Bloonsach. Półtorej godziny materiału poszło się walić. Dobra, stawiamy sobie farmę tutaj. No i trzeba ją ulepszyć, żeby trochę więcej kasy było, bo bez tej kasy się, no ciężko jest to przejść po prostu. Kolejne ulepszenie i źle poszedłem, ale już trudno. Po prostu pójdę Banana Plantation i tyle. Ten odcinek też pewnie będzie krótki, no bo mówię, nie, ja nawet nie wiem, co teraz mówić, bo fajnie ten odcinek mi wyszedł, mówiłem tam fajne rzeczy, po prostu był fajny. Podobał mi się w sposób, w jaki go poprowadziłem, a teraz nic mi się nie chce mówić nawet, w sensie, o kurde. Dobra, kupiłem Banana Plantation, żeby więcej kasy było. No i kupimy za chwilę Moab, także Ring of Fire raczej. Ring of Fire kupione, za chwilę More Glaivesy i coś tam jeszcze kupimy. Jak widzicie, Ring of Fire na razie sobie radzi doskonale. No i Moab też raczej na luzie. No właśnie, kupimy More Glaivesy jeszcze przy okazji. I stawiamy wioskę tutaj. I kupujemy Jungle Drumsy. No i lecimy po prostu pod Primary Mentoring, czy jakoś tak się to nazywało. Jungle Drums i Primary Training najpierw. I teraz Primary Mentoring. Juhu, kupione. Dlatego to jest teraz dużo lepsze, on ma dużo większy zasięg. No i tak jak poprzednio, no tutaj ten. Gdzie ja to kupuję w ogóle? Co ja robię? Tutaj przecież miałem. Przecież tak się dobrze radzimy, bez tego byśmy sobie poradzili, ale BFB może być cięższy, dlatego już to kupuję po prostu. Co tu jeszcze? Dwa bombowe. Aha, czemu się nie postawił? Dobra. Jeden idzie w tą ścieżkę, drugi idzie w tą i w tą. Dobra, dlatego kupujemy teraz Heavy Bombs, Cluster Bombs i Recursive Cluster. A tu Moab Assassina i Heavy Bombs. No i co ja tu jeszcze? Dokupię im alchemika tutaj, żeby buffował jeszcze bardziej. I co jeszcze? Tak, Stronger Stimulant i tu kupimy drugiego alchemika jeszcze. Dlatego dobra, kolejny alchemik tutaj, to samo. Zbieramy kaskę. Faster Throwing, no i co? Nic już za bardzo nie kupuję, w sensie kupię ten helikopter pod expa, ponieważ chciałem nagrać z niego odcinek na modach. Mówię, ja na razie, widzowie, wrzucę ten odcinek i miałem plan dzisiaj nagrać z 5 odcinków, a teraz nagram jeden i chyba żadnego innego, bo nie mam ochoty zupełnie. <coughs> Chociaż i tak pewnie nagram, bo nie potrafię was tak po prostu bez odcinka zostawić, bo nie wiem, o której jutro będę w domu, nie wiem, czy będę w stanie nagrać, dlatego po prostu i tak nagram te odcinki, mimo że nie chce mi się, ale na pewno nie będę ich nagrywał teraz, a my właśnie wygraliśmy to wyzwanie po raz drugi. Wcześniej dostałem 510 kasy, teraz już tylko 88. No i co, dam wam zapowiedź, że następny odcinek z modów to będzie Mortar Monkey, a po Mortar Monkey będzie mój ulubiony druid. I tak jak napisał ostatnio w komentarzu widz jeden, po tym jak ja krzyknąłem jest druid, zrobię to jeszcze raz. Jest druid! No, to dla ciebie, ziomeczku. No i co, widzowie? Nie wiem, co ja tu mam jeszcze powiedzieć. Nie chce mi się. Nie, Jezus, no. Nie, nie chcę ekscytować game. Kurde, no! Nie chce mi się też. W sensie, to źle brzmi, ja przepraszam. Inaczej, po prostu nie mam ochoty teraz robić jakichś wyzwań, jakichś innych rzeczy. No co, no na razie, widzowie, jak oglądałeś tego momentu, napisz herbatniki i przepraszam was, że ten odcinek wyszedł tak, ale no niestety, tak wyszło, że OBS mi się postanowił całe wysypać. Cześć i na razie. Z TD trójkę. Boję się, że znowu nie przejdę, jak TD dwójkę i jedynkę, bo ja nie mam siły już do tych gier starych Bloonsów. To jest tragedia. Tak ciężkie do zrobienia dla mnie, ale spróbuję dla was.